Tak, rozkoszny poranek w Wiśle Małej na działeczce. Słońce sobie pięknie świeci. Temperatura jest przyjemna. Nie trzeba się za dużo ubierać, ale też nie jest za gorąco. Kreciki ryją nowe dziury. Znaczy się poczuły się bezkarne. Mm. A w środku taka sama temperatura jak na zewnątrz. Słoneczko wpada przez okna. Firanki częściowo rozsłonięte. Piżamka częściowo niezłożona. Mm. Mm. O tutaj, co tu mamy? Jajeczniczka się prawie gotuje. Tak. Jajeczko. No, będzie wyżerka. Tu taka ładna pogoda. Sama przyjemność tu być. Człowiek relaksuje się będąc tutaj i nie myśląc o niczym innym.